Zakręcimy dzisiaj kołem fortuny i wylosujemy, jaką grę będziemy grali. Mam tutaj Roblox, Among Us, Simsy, Toca Boca, Stumble Guys, My Talking Angela, Movie Star Planet, Brawl Stars. Więc naprawdę sporo tego jest. Więc kręcimy. Los tak chciał, że musimy zagrać w Roblox. Więc zaraz się widzimy w Robloxie. No to jesteśmy w Roblox. Coś, czego pełno było na moim kanale. Więc co sobie zagramy? Tutaj może Fashionistas, jakaś modowa gra. Zobaczmy. O, jak zwykle Roblox. No świat mi nie mógł dać na przykład Stumble Guys, nie. My Talking Angela. Nie. Musiał mi dać Robloxa, super. No, wszystko ja zaklikam, byle.
Running round like dollars in the wind. Bending.
Teraz mnie słychać? Raz, dwa, trzy, chyba mnie słychać. Oj, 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 chyba sobie nie pogram. Chyba zaraz wejdę do innego. Jest. O, dobra. O Jezu, to już startuje. Dobra, szybko. Najpierw włosiska, włosiska. Włosiska wezmę takie, nawet nie mam czasu, żeby przeczytać, co to jest. I tak nie umiem po angielsku, bo mi się nie chciało go uczyć. To jest nudnym dla mnie. Dobra, takie włosy, idziemy teraz. Dział z twarzami. Albo nie, najpierw ciuchy, bo twarz nie zrobi z ciebie modela. Ciuchy, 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 ciuchy. Ale w sumie tylko Brookhaven było na moim kanale, więc nie można tego zaliczyć do jakiegoś złego, ale no tak wolałabym inne gry sobie pograć, a nie akurat Robloxa. Ale Roblox ma, o Jezu, co ja włączam, dużą gamę ciuchu, Jezu. Dobra, muszę to zaraz zmienić. Dużą gamę ciuchów i kurczę, czas leci, a ja gadam i gadam i nie potrafię wybrać. Nie potrafię zmienić też swojej pozycji. Dobra, zmieniaj szybko.
To będzie dobre. Przynajmniej nie będzie się tak rzucało w oczy. Se potańczę, se podergam. Dobra, Jezu, bierz to. Bierz to. Bierz to. Dobra. Wybiorę lepsze później. Figurę. Chcę tą figurę. Tam mam tą figurę, dobra. Szybko. Szybko wybieraj. Dobra, ta niebieska bluza będzie ok. Bluza. O, teraz szukamy jakiejś ozdóbki. Często biorę coś do ust, bo jest spoczko. Donat ekipy. A dajcie znać, czy lubicie w ogóle ekipę. Dla mnie nawet ma spoko piosenki, ale content jest słaby. O, moje ulubione uszy. Dobra, to biorę je. Jezu, jak ja nie lubię. Dobra. Teraz zwiększyć się, czy zmniejszyć się? Taka poza będzie dobra. Dobra, jeszcze szybko twarze. Jezu, mam 30 minut szybciej. Wiem już, jaką wziąć twarz. Szybko, szybko. Szybko, twarz najważniejsza jest. Dobra, jeszcze jakaś ozdóbka? Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Kurde, widziałam coś tu fajnego. Tu, tu, tu. Co? Jak to? Nie! Ja sobie przez przypadek maskę jakąś dałam. No to będę wyglądać do dupy. Trudno. Jezu, ile ten odcinek już trwa? 4 minuty. A nie patrzcie na mój nick, bo ja w ogóle nie miałam czasu, żeby go zmienić, bo już taki był. I mi się go nie chciało odinstalowywać Robloxa i znowu go zainstalowywać. Uff, dobra. Jakbym się ubrała. No trudno, będę wyglądać jak nie wiem co. No, trudno, trudno. No kiedy ja, bo mi się nudzi. A na razie żadna z tych dziewczyn nie przypadła mi do gustu. Bo ja... To nie ja? No ja już myślałam, że tylko ja mam taki pokręcony nick.
Jezu, ale mi się teraz nudzi. Dobra, to ja, to nie ja. Dobra, to jest całkiem spoko, daję jej 3 gwiazdki, bo jest ładna. Ładny sposób ubioru i włosy. No to lecimy. O, wreszcie ja, wreszcie ja, wreszcie. Boże, przez przypadek dałam sobie te okusy. Jezu, jak nie... Jezu, dlaczego ta pozycja? Ani na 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 na. No, ile gwiazdeczek. No to mam gdzie, no to przegrana. No to nie znajdzie się na podium. And it's on the way. Ale westere, stere, stere. Takie stylówę mam. W ogóle czemu ja sobie nie zmieniłam tej koszulki? Nie, przynajmniej jest ładna. No wiedziałam, że piąte miejsce. Dlaczego tak nisko? Dlaczego? Ja się pytam. Czy ja ci, Panie Boziu, coś tam na górze zrobiłam? Czy co? Ty mnie też karasz? Tak, tak karasz. Wow, włosy, nawet ładne. 200 IQ, zrobić włosy, których nikt nie używa, bo i tak się nie da ich zrobić. I one się same turlają bezpodstawnie i mnie przeturlają. Super, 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 Panie Boziu. Zaraz zaczynamy, zaraz zaczynamy, zaraz zaczynamy. Go! Szybko, tym razem mam więcej czasu, więc będę w stanie się skapnąć, że czy coś źle kliknęłam. Kliknęłam, bo się... Dobra, ta klatyna jest spoczko. Spodnie, spodnie. Chód. And so send a light you. Szybko figura, bo ja taka szpetna nie wyjdę na ludzi. Nie, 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 nie. Nie, słabe. Słabe, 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 słabe. Słabe, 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 słabe. Jest moje ulubione łóżka, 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 jabłuszka. Dobra, tym razem jakaś fajniejsza, fajniejsze włoski. Fajniejsze o, te są, te będą spoczko. Te będą spoczko, idę się pofarbować. Kapitan. O, tak ja właśnie wyglądam zazwyczaj na co dzień. Takie mam taki kolor włosów, takie życie.
Jakbym miała coś zrobić albo w 9 sekund, albo w 9 minut, to zrobiłabym tak, że świat by nie widział większego wygłupiaństwa. O Jezu, jakie słodkie. Dobra. O Jezu, jakie słodkie. Kurde, dawać sobie ciastko do japy. Zobaczmy, w czym będzie. Czy w tym? Nie. O, ciastko słabe jest. Usuwam sobie ciastko. Jezu, nie chcę go zostawić. Usuwam sobie ciastko. Zobaczmy teraz, jak z tym będę wyglądać. No słodziutko, Jezu, ale no dobra. Jeszcze zobaczę jedno. Jeszcze to z języczkiem. O Jezu, jakie cute. Dobra, ale w następnej rundzie, bo teraz mi się nie chce tego ubierać. Jeszcze chodźmy może zobaczyć na ciuchy chłopaków, bo tam są czasem jakieś dodatki, a później jeszcze... O, albo najpierw na torebki. Są toreby. Nie wiem, czemu sala jest w kolorach chłopaków, no ale dobra. Nie wnikam twórcy tej gry. Widocznie nie lubił dziewczyn i dał torebki do chłopaków. Ale tutaj to nie są. Tam są ciuchy dla chłopów, Jezu. Jezu, ciężko, ciężko, ciężko żyć w tym kraju. W tym kraju bobuksowym, gdzie trzeba mieć bobuksy. Ja nie mam bobuksów, bo mnie nie stać na bobuksy. Pracuję w kosmetyksie. Jak siostra Kropy. Coś sobie trzeba dać, bo tak to ja nie wyjdę na ludzi, bo słabo. Mam jeszcze 50 sekund, więc mam czas, żeby się nie pomylić. Tutaj nic mi się nie podoba. Wafelek, dobra, jeszcze pójdę szybko zobaczyć do ciuchów damskich, bo w damskich ciuchach kojarzę, że też nie dokończyłam całego działu. A jak nie, to po prostu będę tak wyglądać. Jak gówno. Gówno świata pospolitego. Tu coś jest fajnego, coś fajnego. Halo, fajne. Fajne. Dobra. Tu coś fajnego, fajnego, fajnego. Dobra, wezmę sobie kolczyki z wiśniami. Super. Wyglądam jak chodzące ciastko z wiśniami. Przynajmniej teraz nie wyglądam tak jak wcześniej.
Czyli źle. No witamy na corocznej gali Fame MMA. Fame MMA. Jezu, babo, dobra, dam ci dwa, bo stylówę masz nawet ładną. No polecimy dalej. Jezu, ale te rundy są przewlekle długie. No szybciej, szybciej. You love me. Jezu, ale się zacięło. Zacinacz, przecinacz. No do widzenia, i tak ci bym nie dała nic. Jezu, dlaczego? O, wreszcie się zmieniła babeczka, ale babeczko, ja nie widziałam twojej stylowy. Może się wreszcie lepiej odlagujesz, bo inaczej to cię wezmę i o ścianę. You love me, I want daddy, as soon as I love it. Jak N O, teraz ja będę robić pozy. Będę robić pozy. You love me, I want your daddy. Zobaczmy, ile dostałam. 6. Nie! 5. Jezu, dlaczego im się tak nie podobają moje stylowe? Dobra, tobie tam dwie gwiazdki, bo mi się nudzi. Wow. Ale kreatywna odpowiedź. Dam ci dwie, bo mi się nudzi. Kiedy to się wreszcie skończy i zobaczę, jakie są wyniki. You love me. Ta ta ta. To, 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 to. Jezus, bo to jest żona jakiegoś potężnie grubego Janusza, że jest taka silna? Bo ja nie wiem. Jakby... Kto zagłosował na tą żonę Janusza? Kto zagłosował na żonę Janusza? Zostawię komentarz żona Janusza. Przynajmniej mam czwarte miejsce. Chyba kończymy ten odcinek, bo już gorzej nie może być.